Podczas dwudziestej trzeciej sesji Rady Miasta najwięcej emocji i kontrowersji wzbudził projekt uchwały dotyczącej regulaminu etyki radnego. Jak zdefiniować pojęcie etyki? Co jest etyczne, a co nie? Zastanawiali się radni. Ostatecznie przyjęto regulamin. Za projektem głosowało dwudziestu sześciu radnych, wstrzymały się dwie osoby. Według regulaminu radny powinien kierować się bezinteresownością, odpowiedzialnością, rzetelnością i sumiennym wykonywaniem obowiązków dla dobra obywateli, jawnością działania, a także powinien dbać o dobre imię Rady. Po przyjęciu uchwały powołano komisję do spraw etyki radnego, która rozpatrywać będzie sprawy, które mogą być wniesione w formie pisemnej przez co najmniej dziesięciu radnych miasta Pabianic, klub radnych lub Rady Miasta. Wnioski powinny posiadać uzasadnienie i materiały świadczące o nieetycznym zachowaniu się konkretnego radnego. W skład komisji powołano sześciu radnych. Połowę składu stanowią przedstawiciele klubu A W S, drugą klubu radnych S L D. Zarówno wnioski do komisji, jak i jej posiedzenia objęte są tajnością. Wgląd do wniosku mają jedynie członkowie komisji, przewodniczący Rady Miasta oraz zainteresowany radny. Efektem procedury w przypadku uznania przez komisję słuszności złożonego wniosku jest wywieszenie na okres czternastu dni informacji na tablicy ogłoszeń Urzędu Miasta następującej treści. Radny X naruszył zasady etyki radnego. Wyborcy nie znajdą tam informacji o tym, czego dotyczyło przewinienie. Odtajnienie opinii następuje tylko w jednym przypadku, z chwilą złożenia przez radnego, którego dotyczy wniosek odwołania od decyzji komisji. Wówczas sprawa rozpatrywana jest na najbliższym posiedzeniu Rady Miasta w formie projektu uchwały.
We wtorek, piętnaście minut po godzinie dwudziestej pierwszej na przejeździe kolejowym przy ulicy Torowej doszło do wypadku. pięćdziesięciopięcioletni mężczyzna, mimo zamkniętego szlabanu, wszedł na przejazd wprost pod nadjeżdżający pociąg pospieszny relacji Warszawa-Praga. Maszynista powiedział, że widział wchodzącego na tory człowieka, jednak na skuteczne zahamowanie było już za późno. Pociąg zatrzymał się dopiero po około stu pięćdziesięciu metrach. Dopóki nie otrzymamy ekspertyz pociągu, które zostaną wykonane w Warszawie, nie będziemy wiedzieli, w jaki sposób pięćdziesięciopięcioletni mężczyzna został przez niego potrącony, mówią policjanci z pabianickiej dochodzeniówki. Mężczyzna ten może mówić o wielkim szczęściu, że nie dostał się pod koła pociągu. W wyniku potrącenia doznał tylko złamania lewej piszczeli. Przebywa obecnie na oddziale urazowo-ortopedycznym szpitala powiatowego. Jak powiedział nam kierownik pabianickiego pogotowia, mężczyzna ten był w stanie upojenia alkoholowego. Policja wyklucza udział osób trzecich. Powstaje więc pytanie, czy był to nieszczęśliwy wypadek, a może usiłowanie samobójstwa. Odpowiedź poznamy dopiero wówczas, gdy zakończy się w tej sprawie śledztwo.
Z litewskim miastem Rokiszki łączy Pabianice umowa o partnerskich stosunkach. O tym wiedzą chyba wszyscy mieszkańcy naszego grodu. Zarząd miasta zabiega o nawiązanie podobnej współpracy z miastem z kraju należącego do Unii Europejskiej. trzeciego kwietnia, czyli w najbliższy poniedziałek, przedstawiciele zarządu miasta wyjadą do Belgii. W mieście Buchhout prowadzone będą wstępne rozmowy o podjęciu współpracy z Pabianicami. Buchhout to kilkunastotysięczne miasto leżące nieopodal Antwerpii. W Belgii Pabianice reprezentować będą prezydent Florian Wlaźlak, skarbnik miasta Barbara Ignatowska oraz członek zarządu miasta Henryk Ratajski. Jakie będą efekty rozmów, poinformujemy po powrocie delegacji. Fundacja Rozwoju Gminy Zelów była inicjatorem spotkania na terenie łódzkiego rolno-spożywczego rynku hurtowego w Ksawerowie, podczas którego omawiano jeden z projektów fundacji pod nazwą Inkubator Rolny. W spotkaniu udział wzięli eksperci z Japonii. Zadaniem projektu jest wspieranie działalności dążącej do rozwoju rolnictwa i obszarów wiejskich, co ma poprawić sytuację polskiej wsi w zmieniających się procesach rynkowych.
Jest to fragment naszej, naszego programu dla rolnictwa. Już pierwszy, pierwsza część została zrealizowana, czyli pracownik fundacji został przeszkolony w Japonii. W tej chwili przyjechali eksperci japońscy do Zelowa i staramy się ich skontaktować ze wszystkimi partnerami naszymi w, w dziedzinie rolnictwa w ramach projektu Inkubator Rolny.
Japończycy odwiedzą również między innymi giełdę na ulicy Zjazdowej. W ramach wizyty kontaktować się będą także z przedstawicielami Izby Rolniczej w Piotrkowie, Szkoły Rolniczej w Bujnach oraz spotkają się z władzami wojewódzkimi i samorządowymi.
Na podstawie tej wizyty będzie opracowany raport, w którym będą zawarte ewentualne wskazówki, uwagi i ta część doradcza ekspertów japońskich. Eksperci japońscy są z dużym doświadczeniem. Oni w Japonii pełnią funkcję takiego pośrednika, łącznika między rządem a producentami rolnymi, bo jak wiadomo, w Japonii rolnictwo jest rozdrobnione jeszcze bardziej niż w Polsce i ci rolnicy muszą być zrzeszeni w spółdzielnie, w grupy, które, których interesy strzegą właśnie tacy ludzie, jacy przyjechali w tej chwili do Polski. I mamy nadzieję, że ta wizyta pomoże nam rozwiązać chociaż niewielką część problemów. Ewentualnie będzie dla nas wskazówką, w jakim kierunku iść, jakie projekty pisać i jak rozwiązywać problemy polskiego rolnictwa.
W szkole podstawowej numer trzynaście odbyły się finały rozgrywek mini-siatkówki chłopców z klas szóstych i młodszych. W meczu o trzecie miejsce spotkały się drużyny Szkoły Podstawowej numer siedemnaście i Szkoły Podstawowej numer osiem. dwa do zera wygrali chłopcy z siedemnastki. Takim samym rezultatem zakończył się mecz o pierwsze miejsce. Młodzi siatkarze ze Szkoły Podstawowej numer dwa pokonali swoich rówieśników z trzynastki. W turnieju, którego organizatorem był Młodzieżowy Dom Kultury, wzięło udział siedem drużyn. Nagrody dla zwycięzców ufundował Wydział Infrastruktury Społecznej Urzędu Miasta.
Polska Telewizja Kablowa, operator sieci w Pabianicach, informuje, że w ramach promocji kodowanego programu H B O od jutra, to jest trzydziestego pierwszego marca do dziewiątego kwietnia, program ten będzie dostępny nieodpłatnie na dotychczasowym kanale informacyjnym. Jednocześnie P T K przypomina, że promocja, która trwa do trzydziestego pierwszego maja, obejmuje bezpłatną instalację kodowanego kanału H B O. Szczegółowych informacji udziela Biuro Obsługi Abonenta i przedstawiciele handlowi P T K.
Magu nie robi nic wbrew swojej naturze.